Raczulisiu, misiaczki, lecimy z waszym czytankiem na grudzień. Mogłam się napić przed włączeniem kamery, co nie? No, tak pomyśleliście? No, ja tak pomyślałam. No. Misiaczki, yy, grudzień, grudzień, o, grudzień, no. I słuchajcie, miłość dla, zarówno dla tych, co mają jakąś tam osobę, jak i dla osób, które nie mają. Zobaczymy, co tam, co tam w grudniu piszczy w trawie. No i oczywiście praca, co jest najlepszego do osiągnięcia i wy z każdym znakiem. Mm-hmm, takie buty. Tak. Raczulisiu przecu. Downy. Rak. Grudzień dwa tysiące dwudziesty czwarty. Dobra, lećmy z tą naszą miłością. Lećmy, lećmy. Co tam? Decyzje. Szanse. A, nie wiem, czy szanse. To znaczy, jeżeli macie łajzę, to nie będzie mieć szansy. Nie, nie, nie. Mm, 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 mm. Ale poważne decyzje o uwolnieniu z jakiejś toksycznej sytuacji. To na przykład byłyby karty osoby, która jest od czegoś lub kogoś uzależniona i przychodzi w grudniu, nie wiem, czy to wy, czy to człowiek, i mówi: postanowiłam, postanowiłem położyć temu kres. Czyli na przykład idę się leczyć, idę na terapię, zrywam z łajzą. Co by to nie było w waszym przypadku, ale jakaś taka konkretna, poważna decyzja. To są również decyzje lub załatwianie być może w jakimś urzędzie czegoś a propos wyjazdu, no takiego nawet nie wiem czy nie zagranicznego. No, takie załatwienia. To wszystko jest pokazane pozytywnie, tylko tyle mówię. Rada. No, powiem wam, o <laughs> Jezu. Niezła jest ta rada. Rada mówi dosłownie, zawalcz o to, bo wygrasz.
O co? O siebie? O relacje? Walczycie z kimś? O kogoś? Co to jest? Ja tam zawsze mówię, że może walczenie o kogoś to tak trochę, no ale z drugiej strony przecież bywa, że ludzie, którzy mają jakąś poważną relację, być może dzieci, dom, rodzinę, walczą o to, prawda? Też tak bywa. Albo walczą o siebie z jakąś e, obsesją. Bo obsesja to nie, to nie my. My nie jesteśmy obsesją. Obsesja to jest taki w cudzysłowie diabeł, coś, jakaś taka energia, która nas opętuje. I to może być nałóg, na przykład alkoholowy, ale to może być też obsesja na punkcie jakiejś osoby, jakiejś relacji, która nie jest dla nas dobra. Więc co by to nie było, czy może to jest jakieś zachowanie, jakieś działanie, ale to mogą być też czyjeś lęki. Może to być choroba. Może to być czyjaś choroba. Tak. Nie mówię, że choroba alkoholowa, tylko na, jakaś choroba po prostu. Coś toksycznego, z czego się uwalniamy. Zawalcz o siebie lub zawalcz o to, o co chcecie walczyć w grudniu, bo wygrasz. Bo wygrasz. Jeżeli musicie się przed czymś bronić, to jest pokazane, żeby się chronić, bronić, bo sobie poradzicie. Jest również w radzie pokazane, zasługujesz na więcej. Zasługujesz na sukces, zasługujesz na kogoś, kto cię docenia, zasługujesz na wygraną. Ogólnie zasługujecie na więcej. No. Mogą być wyjazdy zagraniczne lub planowanie jakichś wyjazdów, również może być załatwianie jakichś, jakichś spraw z zagranicą, z osobą z zagranicy albo na temat jakichś tam zagranicznych rzeczy. No. Jest pokazane, że w grudniu wy albo postanowicie, albo ktoś postanowi, bo ktoś to postanawia, żeby coś już raz na zawsze zakończyć, ale to zakończenie jest dobre, bo dla was oznacza to, że będziecie później być może od stycznia szli w coś nowego. To może być nowe życie, to może być nowy człowiek uzdrowiony, to może być człowiek, który jest wolny, który czuje się wolny. No. Zawalcz o siebie lub zawalcz o sytuację, bo wygrasz. Zasługujesz na więcej. Taka jest rada. No. To powiem wam nieźle, nieźle. Dobra.
Singlątko, ja już niestety coś tam wam gadałam w tym rocznym, nie w rocznym, gdzie, gdzie wam to opowiadałam? W Zaglądamy w dwa tysiące czy w Andrzejko? Dobra, nie wiem, w jakimś czytaniu, które było na przyszły rok. Ja nie pamiętam, co ja tam dokładnie mówiłam, ale albo popełniacie błąd powrotu do jakiejś przeszłości i to was trzyma w czymś, co nie jest spełnieniem marzeń, mimo że komuś się tak wydaje, ale to jest pokazane jako iluzja. Albo ten błąd to nie jest powracanie do przeszłości, ale jest to nie kreowanie lepszej przyszłości. Czyli wy nie musicie wracać do człowieka, wy możecie w głowie mieć cały czas jakieś negatywne myśli. Nie uda się, nie będę mieć, nie znajdę, nie spotkam. Tak jakby coś was cały czas trzymało, ale w iluzji, w iluzji, a wasza karta rada, zaplanuj sobie lepszą przyszłość. Zaplanuj. Jeżeli chodzi tak ogólnie, ogólnie dla singli. Natomiast te karty jeszcze dodatkowo was namawiają na jakąś rozmowę. Ja nie wiem, z kim ta rozmowa miałaby być. Może się do was ktoś próbować odezwać. Musicie uważać na wracacza, bo może mydlić oczy. Jest też pokazane jakieś niespełnione marzenie. Więc jeżeli ta osoba lub sytuacja, która mogłaby wrócić w grudniu, nie jest dla was korzystna i jest iluzją, to jest pokazane, że musicie sobie zaplanować nową drogę w końcu i przestać wracać do przeszłości. Ale jakaś część z was jest namawiana do jakiejś dyskusji albo jakiejś rozmowy. Albo tej rozmowy nie ma w ogóle, a powinna być, albo ona jest, ale nie jest otwarta i nie jest jasna. I nie ma postawionej jakiejś um, czegoś, nie ma postawionego na ostrzu noża, a powinno być sprawa jakaś, powinna, czy jakieś, ja nie wiem, co to jest, bo albo to chodzi o to, żeby coś zakończyć i już tak całkowicie się uwolnić, albo chodzi o to, żeby porozmawiać szczerze i żeby coś było wiadomo. I tego nie ma. A wasza rada jest, żeby zrobić, żeby było. Więc być może chodzi o konkretną rozmowę z jakimś człowiekiem. Ale jeżeli nie macie czegoś takiego, to chodzi o wybranie kierunku własnego życia. I żeby iść w tym kierunku, a nie wracać do czegoś, co było. I nie myśleć już o tym, co było. W ogóle nie wracać do jakiejś przeszłości. No. Misiaczki, dobra, lećmy z pracą. Praca dla raczu lisia.
Praca. Uważajcie na przemęczenie. Jezus Maria, co to jest? Uważajcie na przemęczenie i chociaż macie wystarczająco dużo energii, ale wiecie co, no to jest cały miesiąc, więc może być teoretycznie tak, że troszkę ktoś będzie chory, a potem odzyska energię, no i tyle. Ale wiecie co? Moglibyście być z czegoś niezadowoleni. I teraz się zastanawiam, z czego w grudniu można być niezadowolonym. Że za mało pieniędzy, że za mała premia, a może, że e, trzeba pracować w święta, czy tam, nie wiem, pomiędzy świętami, jak ktoś chciałby mieć urlop. Zaraz zobaczymy, jak to ogarnąć. Nie no, ja mam pokazane, że wy sobie ze wszystkim dacie radę. Tylko niektórzy z was pokazują obciążenie. Obciążenie grudniowe to może być po prostu, że za dużo obowiązków, ale wy pokazujecie, że sobie dacie z tym radę. Dlatego no, wy możecie być niezadowoleni albo czuć się osłabieni, bo chcielibyście więcej luzu, bo chcielibyście, żeby było łatwiej. No to nie jest aż tak super łatwo, ale wy pokazujecie, że sobie dacie ze wszystkim radę. Więc tu nie ma co, nie wiem, jakoś tam się zawieszać na jakimś, o ja nie dam rady, ola Boga, ola Boga, ile ja mam obowiązków. Nie, nie ma czegoś takiego. Ze wszystkim raczuli sobie da radę, ale może być trochę niezadowolony. No. Kochanie, myślicie, że ja jestem zadowolona z tego, ile ja mam pracy w grudniu? Wiecie, ile ja mam pracy w grudniu? Najwięcej z każdego miesiąca w, ka- w całym roku. No bo to jest taki czas. A ja bardzo, bardzo, bardzo za, za bardzo ważne uważam ten, ten czas świąteczny z rodziną. No. Co oznacza, że naprawdę strasznie ciężko się wyrobić ze wszystkim w grudniu. Dlatego zazwyczaj się nie wyrabiam. No po prostu w pewnym momencie trzeba odpuścić. Ale wy macie pokazane, że sobie dacie radę. Że sobie da... Jest jakaś osoba u was, to, bo, to być może bardziej dla ludzi, którzy mają jakieś szefostwo albo jakichś ludzi, którzy z wami pracują. Jest jakaś osoba, która czuje się cholernie pewna siebie i dla wielu z was to nawet może być mężczyzna. Bardzo pewna siebie, bardzo taka, ta osoba jest, czuje się ważna. Czy jest ważna, czy nie, to nie wnikam, ale czuje się. Może nawet się czuć ważniejsza niż wy, w niektórych przynajmniej przypadkach. I ta osoba albo coś powie, albo się jakoś zachowa i wy będziecie się czuli zranieni, wy będziecie się czuli rozczarowani. To jest na takiej zasadzie, jak na przykład nawet jeżeli jesteście na równi, słuchajcie, nawet jeżeli wy jesteście szefem, a to jest jakiś współpracownik, ktoś po prostu może walnąć jakieś słowo lub zdanie, albo jakoś się zachować w jakiś taki sposób, że was, bo wy jesteście raczulisiem i macie tą wrażliwość bardziej rozwiniętą, emocjonalną, Was to może dotknąć, ale nie wiem, czy powinno, jeżeli mam być szczera. Zobaczmy, jaka jest rada na to. No. Pracy. Pr- Dobra, okej. Uwaga. Rada. W pracy zajmij się pracą. Nie jakimiś gorzkimi żalami, nie jakimś, o Jezu, co on mi powiedział, o w ogóle tu, a coś tam, co. Nie. W pracy skup się na pracy. W ogóle, ale to w ogóle bym się nie skupiała na żadnych bolączkach, emocjach, osobach. Ludzie u was w pracy to nie są wasi przyjaciele, to są współpracownicy. Bo to jest, ja nie wiem, gdzie pracujecie, ale zazwyczaj praca to jest jakiś jednak teren, gdzie jakaś rywalizacja jest. Każdy chce jak najlepiej wypaść. Jak będą rozdawane premie, czy jakieś tam, nie wiem, nagrody, czy coś, to każdy chce to dostać. I tam już nie ma miejsca na przyjaźń, więc ja nie wiem, być może wy nie macie takiej sytuacji, ale jeżeli ktoś ma. W pracy skup się na pracy. Wasza rada na grudzień, pracuj sobie spokojnie w tym zakresie, w jakim macie pracować, z tą jakąś tam, z tymi obowiązkami, którymi macie się zająć. I tylko tyle. Niczym innym w pracy się nie zajmujemy. Nawet raczuliś, który się zakochał w pracy i zerwał. I musi łajzę oglądać na co dzień. Nie, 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 nie. Zajmujemy się pracą i niczym więcej na terenie pracy. Dobra? No, to tyle. Dobra. Co jest najlepszego do osiągnięcia w grudniu dla raka? Odpoczynek lub uzdrowienie. Spokój. Jeżeli po tym wszystkim, co powiedziałam, wy myślicie, a, a tutaj coś będę miała, a to nie, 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 nie. Do osiągnięcia, jeżeli posłuchacie rad, które były, jest spokój lub uzdrowienie. Uzdrowienie, jeżeli by ktoś chorował, to też może być, ale być może uzdrowienie z jakiejś przeszłości, być może jakieś uspokojenie serca, a może po prostu, kurde, święty spokój. I co? Może być urlopik, albo może być po prostu wypoczynek. Jest to do osiągnięcia w grudniu, w razie gdyby raczuliś wątpił? Jest. No, to tyle. Co jeszcze?
Nie. Właściwie wszystko, co chcecie. Dobra. Macie pokazaną kartę maga na ten miesiąc, na grudzień. Co oznacza, że tak naprawdę po pierwsze posłuchajcie rad, które były, jeżeli w ogóle są to oczywiście wasze sytuacje. Ale jeżeli zachowacie spokój, jeżeli będziecie medytować, nie ma nic, czego wy nie możecie osiągnąć. Tylko wy wiedzcie, co chcecie osiągnąć, bo niektórzy z was, zwłaszcza być może niektóre singlaczki, są tak zawieszone na przeszłości lub na jakimś wymyślaniu, nie będę mieć, nie będę mieć, a nie wiem jaką drogą pójdę w ogóle, że zaczynają kreować głupoty. A tu chodzi o to, żeby wiedzieć, co się chce i żeby rzeczywiście się na to otworzyć. Misie poranne na temat kreowania i manifestacji oglądamy. Dobra? Oglądamy. Dobra, misiaczki. I na koniec wy z każdym znakiem zodiaku. Rak i każdy znak zodiaku od baranka do rybeczek. No, no to co to się wydarzyło tutaj? Co się tutaj wydarzyło? Od baranka do rybeczek. Od baranka do rybeczek. No dobra. <clears throat> Jeżeli macie baranka, jakaś kobieta może próbować podrywać mężczyznę, który jest żonaty, albo, albo, więc nie wiem, kto jest tą kobietą, a kto jest żoną, a kto mężem. Dobra, nieważne. Albo mamy kogoś, kto poświęca za dużo czasu, czasu pracy, ale być może w pracy ktoś kogoś podrywa, ale mamy pokazane, że ym, mimo że jest pożądanie i że jest jakaś energia seksualna gdzieś tutaj, to nie mam poczucia bezpieczeństwa, dlatego dobrze byłoby się temu przyjrzeć. Z bykiem mamy pokazane, że ktoś się nie poddaje, ale jest coraz większa iluzja. Iluzja. Nie wiem, czy tutaj ktoś stąpa rzeczywiście po ziemi, czy buja w obłokach. Z bliźniętami poczucie osamotnienia, ale ktoś się... O, ktoś się może odezwie do was, dlatego, że się czuje osamotniony. To może być takie coś. Ale jeżeli będzie między wami kontakt, bo może być, jeżeli nie jesteście razem oczywiście, to jest pokazane poczucie osamotnienia. Ym, może też być tak, że jesteście razem, ale w tak, tak się czujecie osamotnieni, że zaczynacie zwracać uwagę na inne osoby.
Dwa raczulisie, jest jakieś podjęcie decyzji lub, za, lub załatwienia takie urzędowe, ale jednocześnie jest niestety pokazane, że ktoś nie bardzo wie, czego chce. Nie jest przekonany do czegoś. Z lwiaczkiem mamy pokazane romanse, seksiki, wariactwo, ale rozdroże. Czyje? Czy to wy się zastanawiacie, czy z nimi coś robić? No to się dobrze zastanówcie. Czy oni mają jeszcze dwie drogi? Czyli to nie jest rozstrzygnięta sytuacja. Z panną nie ma nowej drogi, nie ma nowego planu, a jest oddalanie się lub odejście lub jakaś dziwna przeprowadzka bez planu, więc nie wiem, jak to ma działać. Z wagą, słuchajcie, jakieś zakończenie, ale strasznie dziwne, bo to tak wygląda, jakby ktoś był w martwym związku, a już zaczynał coś nowego. Ktoś się jeszcze zastanawia nad tym, jak coś z czymś pogodzić, ale jednocześnie postanowił coś zakończyć albo już coś zakończył. Z skorpionem mamy pokazany brak decyzji i ktoś nie chce o to walczyć. Być może też nie chce się kłócić z wami, ale nie chce o coś walczyć i nie podejmuje ostatecznej decyzji. Ze strzelcem jest pokazana osoba zależna, być może dziecko. Jest też pokazane, że ktoś zaczyna lub planuje zacząć nowe życie albo jakaś ciąża. Z koziorożcem nie ma oferty i nie ma równowagi. I jest też pokazane, że ktoś może kimś manipul- manipulować, ale finansowo. Finansowo. No. Z wodnikiem podróż. Oj. Ale kurde, nie wiem. Podróż albo, albo takie symboliczne pójście razem dalej, ale ja nie wiem, no bo może ktoś być niezadowolony z wyniku tej sytuacji. A z rybami mamy pokazane odchod. Jezu, ryby chyba od wszystkich odchodzą, bo w każdym znaku ryby mają chyba odchodzenie i opuszczanie. Ktoś się um, odwraca tyłem i od czegoś odcina i postanawia coś zakończyć. No. Co osoba, którą macie w głowie, chciałaby wam powiedzieć? Bycie przy tobie jest um, oszałamiające, to jest raz, ale jakie jest to drugie słowo? Upajające, upajające też nie. Um, uzależniające, upajające. Nie pamiętam, jakie słowo jeszcze jedno było. Oszałamiające. Człowiek czuje się pijany waszą osobą. No to znaczy, że was pożąda. No to tylko tyle. Dobra. Misiaczki. Pamiętajcie, żeby słuchać wedyjskich przekazów też. Posłuchajcie i zachodnich, i wedyjskich. Zobaczcie, gdzie jest wasza historia. I pamiętajcie o ascendencie i o księżycu. Widzimy się niedługo. A na razie buziaczki. Pozdrowionka. No i pa pa.